There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I will stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
Hejka moje kochane pankejki, z tej strony Rasza, witam przeserdecznie na kolejnym live'ie na tym kanale. Hejka, hejka. <clears throat> Wybaczcie <laughs> za oczywiście moją chrypkę codzienną. Hejka. O kurczę, w ogóle nie wiedziałam, że jest taka bluza ze Starshine'em. O, la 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 la. Hejka, hej. Okej, dobra. Jakie... O kurde. Przepraszam, <laughs> kurczę. Ale nie no, ładne. Oj, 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 oj.
100, ale szybkość sama 3. Kurczę, ajajaj. <laughs> A. O, te spodnie też są fajne. Koszulka. O matko. <laughs> Moje starcoinsy dzisiaj padną. Dobrze. W ogóle patrzcie to. A, w końcu sobie doładowałam Starcoinsy. Ajej. W końcu i nie wiem, którego konia kupić. A czy czekać na tego Pasofindo? Pasofindo. Ja mówię na nie Pasofindo, ale wiem, że to jest Pasofino. <laughs> Tak. Czy kupić tego Anglika? Ajaj, aj. Dzisiaj sobie znowu potrenujemy i też troszeczkę repki. O, widzę tego świetlika, czy co to jest do tej repki. Dobrze. Czekaj na Pasofino. Ale kurczę, no właśnie nie wiem, no. Ajajaj. Bo wiecie, Pasofino zawsze mogę kupić też później. Mogę je kupić później, bo mam konie do wytrenowania, a poza tym one są bardzo drogie i czy jednak nie lepiej by było kupić chociażby Anglika za 850 albo też nowego konia Americana Paita, bo on też jest nowy, nie? I go kupić, bo po prostu jest wiele innych koni, które są nowe, ale nie kosztują 950 Star Coins, no bez przesady, no kurczę. Aj. Świetlik! Więc no wiecie, no jak to jest tak, wydawać całe Star Coinsy na jednego konia, czy kupić sobie tańszego po prostu. Bo też bardzo, ale to bardzo chciałabym tego. Aj, no wiecie, kurczę, fryza sportowego. I albo fryza sportowego, który kosztuje 500 Star Coins, albo Anglika, który kosztuje 427 starego. Więc wiecie, no te stare konie, ja też ogólnie bardzo lubię stare konie, nie mam nic do nich, ja lubię je i ten no. Ten no. W ogóle od wczoraj przesyłam filmik, gdzie wam troszeczkę mówię i są takie zadanka i o to chodzi z tymi świetlikami, co teraz znalazłam, bo repka, ale on od wczoraj się przesyła i ma 10% <laughs> przesłania, więc bardzo słabo. Bardzo słabo. Uuu.
Bardzo słabo, a ja wam troszeczkę tam mówię. Pokazuję wam kolie, które chciałabym mieć. No słabo, słabiutko. Że mi ostatnio tak się przysła, więc dlatego najlepiej jest w tym czasie robić live'y. Dzisiaj się nic nie zacina. Zrobiłam nową grafikę na OBS-ie. Dlaczego? Bo wolę mieć teraz tą mniejszą. Wszystko mieć mniejsze, bo ostatnio mi tak w ogóle się nie zacina i jakoś chcę tak mieć teraz. I zrobiłam to dzisiaj, więc fajnie, że już ogarniam OBS-a w końcu, <laughs> żebyście się już ze mnie nie śmieli. Ostatnio, wczoraj w sumie, zaczęłam robić repkę jej. <laughs> Zaczęłam ją robić tak, bo mamy z nią mega słabo. Z repką, więc tak. Aj, aj, aj.